Kochani, poprosiłem was dzisiaj tutaj rano, żebyśmy się wszyscy zebrali, bo jak wiecie, no, nasz cyrk boryka się z problemami, z trudnościami. Jako menadżer muszę ten problem rozwiązać. No i moi drodzy, razem z klaunem, i tutaj podziękowania, ukłony w stronę klauna, znaleźliśmy rozwiązanie naszych problemów. Nowy program, ekscytujący, niesamowity, niewyobrażalnie trudny, ale jakże niezły. Słuchajcie, to będą żywe wieże. Będziecie budować wieże z siebie samych, stawać jeden na drugim aż do samego szczytu naszego cyrku, naszego namiotu cyrkowego. Będzie to coś niesamowitego. Nigdy czegoś takiego nie widziałem, dlatego, kochani, od dzisiaj trenujecie od rana do wieczora to, tę wieżę. I ja bym proponował tak, w takiej kolejności. Klaun na dole, na niego wchodzi baletnica, potem ciężarowiec i później lew, słoń i na samej górze pies. Co wy na to? A potem odwracamy kolejność. Czyli ciężarowiec, baletnica, klaun, a potem pies, słoń i lew. Genialne, prawda? Panie dyrektorze, no ale ja mówiąc o wieżach, ja chyba nie o tym myślałem. Ja na takie coś to nie za bardzo się zgadzam. Ale klaunie, klaunie, błagam cię. Ty szukaj rozwiązań, a nie problemów. Ty ucz się od innych. Zobacz, słoń na przykład nie narzeka.
Dzień dobry, z tej strony Radio Planszówki. Bardzo serdecznie witamy Was w kolejnym odcinku naszego podcastu poświęconego grom planszowym i wszystkim tym rzeczom, które z grami planszowymi są związane. Dzisiaj, kochani, chcemy, a właściwie chcę Wam opowiedzieć o grze dla dzieci. O, i ktoś mógłby powiedzieć, o, poważnie? Gra planszowa dla dzieci? No niemożliwe. No ale warto tutaj wyjaśnić, jeśli nie słuchacie naszego podcastu albo nie czytacie, czy nie oglądacie jakichś innych twórców związanych z planszówkami, a do tego dopiero wchodzicie w ten świat albo poznajecie to hobby, no to chcę wam powiedzieć, że obecnie gry planszowe to nie tylko zabawki dla dzieci, to nie tylko gry dla dzieci. Wybór gier planszowych jest olbrzymi i często gry planszowe poruszają tematy, które są skierowane typowo do osób pełnoletnich, do, do ludzi dorosłych. No, stało się już to po prostu pewnego rodzaju hobby. Także mm, warto mieć to na uwadze. Ale wracając do, do y, dzisiejszego tematu. Gra dla dzieci Ale tak naprawdę gra, przy której dobrze bawią się też dorośli. I za chwilę powiem Wam, dlaczego tak o tym wspominam, ponieważ gra, o której dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, to gra przeznaczona dla dzieciaków od sześciu lat, skierowana do od dwóch do czterech graczy, a ta gra to Ale cyrk od wydawnictwa GRANNA. No i już na początku bardzo serdecznie dziękujemy wydawnictwu GRANNA, że podesłało nam egzemplarz tej gry do pogrania, obejrzenia, ale także zaprezentowania tej gry Wam właśnie w Radiu Planszówki. Drodzy, Ale cyrk to gra, która mnie bardzo zaskoczyła i ja osobiście, kiedy czytałem o niej, bardzo chciałem w nią zagrać, mimo tego, że jest to gra skierowana przede wszystkim do dzieci, z bardzo ważnego dla mnie powodu, czy może czegoś, czego byłem bardzo ciekaw, kiedy przeczytałem o tej grze. Bo często mówimy, że gry planszowe rozwijają intelektualnie, rozwijają wyobraźnię, czasem wielu rzeczy uczą, no ale właśnie gra Ale cyrk robi to wszystko, ale do tego rozwija jeszcze umiejętności manualne, co było dla mnie bardzo, bardzo ciekawe. No wiemy, jako osoby dorosłe większość zdrowych ludzi nie ma z tym problemów, ale dla dzieciaków rozwój manualny jest bardzo istotny i, i świetnie, że pojawiają się gry planszowe, które właśnie e, także pomagają w takiej dziedzinie, kształcą nawet ruchowo, tak? Więc bardzo byłem ciekawy, jak to działa. No i właśnie, e, może najpierw o co chodzi w grze Ale cyrk. Krótko mówiąc, e, jest to gra, w której nie tyle wcielamy się w cyrkowców, nie tyle zarządzamy jakimś cyrkiem, co po prostu mamy za zadanie ułożyć pewien schemat, który mamy na karcie, używając do tego cyrkowców i zwierząt, które występują w tym właśnie cyrku, niejako który, który jest zaprezentowany w grze. Mamy tam dziewięć postaci cyrkowców i, i zwierzątek występujących w cyrku, które właściwie nie są figurkami. To są drewniane klocki o różnych kształtach, na które są naklejone, tak? Takie właśnie naklejki, które powodują, że dany klocek staje się jakąś postacią, która występuje w cyrku. Jest ich wszystkich dziewięć. Mamy tam też trzy areny i tak naprawdę do tego jeszcze talię kart. I to jest wszystko, co znajdujemy w pudełku. No i właśnie bardzo ciekawe jest, a zarazem bardzo proste jest to, o co w tej grze chodzi. Otrzymujemy karty, na których mamy pokazany pewien schemat Jak układać te drewniane klocki z postaciami, tak? Czy jak układać tych, te postacie cyrkowców i zwierząt, aby otrzymać punkty. Chodzi o zbudowanie pewnej figury, która jest na tej karcie, a tak naprawdę chodzi o zbudowanie wieży. Układania klocków jeden na, na drugim w sposób zgodny z tym, co pokazuje nam karta. No i przykładowo na karcie mamy lwa, który ma być na dole, na nim mamy ustawić klauna, a jeszcze wyżej na przykład fokę. I kiedy zrealizujemy taką wieżę, to tak naprawdę zdobywamy punkt. Polega to na tym, że tą kartę z tym właśnie schematem bierzemy sobie, odkładamy ją obok i ona tak daje nam jeden punkt. Zwycięża gracz, który uzbiera w taki sposób siedem punktów. No i oczywiście te schematy na kartach są bardzo różne. Nie są one jakby zawężone tylko do tego, żeby pokazać, nie wiem, trzy różne postacie i, i zaznaczone, jak mają stać jedna na drugim. Są tam naprawdę kilka różnych schematów, ale ogólnie polega to na tym, żeby ustawiać klocki jeden na drugim. Co możemy zrobić w swoim ruchu? No tutaj jest to banalnie proste. W swoim ruchu możemy poruszyć, przestawić bądź wstawić na dowolną arenę jednego cyrkowca lub grupę cyrkowców, która składa, które składają się na wieżę. Czyli na przykład, kiedy mamy cztery klocki, to możemy przestawić wszystkie cztery, ale musimy chwycić za ten na samym dole i przestawić całą tą wieżę, aby nam nie upadła, tak, nie rozsypała się, na dowolną z trzech aren, które, które chcemy. Ale możemy równie dobrze z wieży, która składa się z pięciu klocków, przestawić tylko trzy górne. Więc wtedy chwytamy za ten klocek, który jest powiedzmy trzeci od, od góry, no i wtedy jego i wszystkie klocki, które na nim stoją, możemy przestawić na dowolną arenę. I w taki sposób staramy się zrealizować te cele, które są na kartach, my, ale także nasi prze- przeciwnicy. W momencie, kiedy taka wieża, kiedy ją przenosimy, rozsypie nam się, no to wtedy wszystkie te postacie wracają jakby wokół aren, no i w swoim ruchu możemy je po prostu postawić na arenie, bądź na jakimś innym klocku i tak dalej, i tak dalej. Więc jak widzicie, zasady tej gry są banalne, ale właśnie bardzo ciekawa jest, jest ta mechanika przenoszenia tych całych wież zbudowanych z klocków z jednej areny na drugą, bądź czasem polega to na tym, że musimy na przykład taką wieżę zbudowaną z trzech klocków postawić na przykład na innej wieży, która już składa się z trzech klocków. Trzeba od razu zaznaczyć, że te drewniane klocki, te postacie, każdy z nich jest, ma inny kształt. Są to przeważnie figury geometryczne, ale każda jest troszeczkę inna. Jest troszeczkę bardziej ścięta z jednej, z drugiej strony, czasem jest to jakaś tam wariacja na temat rombu i tak dalej, i tak dalej. A więc jak już widzicie, albo raczej widzą osoby do, dorosłe, ma też tutaj duże znaczenie to, jak i który klocek na którym postawimy. Po to, żeby tą wieżę można było później swobodnie, czy w miarę swobodnie przenieść z jednej areny na drugą. I wiecie, i to jest genialne, bo jest to mega proste, ale tak jak wspomniałem, niesamowicie rozwija właśnie takie umiejętności manualne dzieciaków. Wracając do tego, że jest to gra od sześciu lat, no to faktycznie dla sześciolatka, siedmiolatka, czasem nawet ośmiu i dziewięciolatka wzięcie w, w rękę, a właściwie w, w często trzy czy cztery palce takiej wieży klocków i przestawienie jej z jednego miejsca na drugi może być wyzwaniem, a na pewno jest dobrą zabawą. I to jest y, świetne, bo y, ta gra uczy dzieciaki wiele rzeczy. Y, z jednej strony to są właśnie te takie umiejętności manualno-ruchowe, ale z drugiej strony y, dzieciaki też grając w tą grę y, uczą się, czy właściwie dowiadują się, że jest coś takiego jak środek ciężkości, że przestawienie klocków lekko w prawo lub lekko w lewo może wpłynąć na to, jak ten środek ciężkości idzie, tak? I chociaż oni jeszcze nie wiedzą, że to jest tak naprawdę środek ciężkości, nie potrafią tego nazwać, nie wiedzą, że są to, że są to jakieś zasady fizyki, no to tak naprawdę uczą się już tego, że wpływ na to, czy aby zbudować wysoką wieżę, trzeba wziąć pod uwagę to, jak dany klocek położymy i czasem trzeba troszkę nim manipulować, aby ta wieża faktycznie rosła w górę, a nie upadła, nie przewróciła się po ustawieniu czwartego czy piątego klocka. Także gra ma bardzo proste zasady, ale jest naprawdę bardzo ciekawa. Taka mechanika, która nie, nie jest często spotykana. W ogóle nie ma zbyt wiele gier, które rozwijają właśnie w taki sposób ruchowy, motorykę, tak? To jest, to jest naprawdę bardzo, bardzo interesujące i ciekawe w tej grze. Trzeba też przyznać, że ta gra jest naprawdę bardzo ładnie wykonana. To znaczy te elementy drewniane, ale nawet te naklejki, które są, one faktycznie są zrobione ładnie, elegancko. Wszystkie te rysunki tych cyrkowców i tych zwierzątek, które tam są, są takie wywołujące uśmiech. One może nie są jakimś arcydziełem, tak? Ale, ale wywołują uśmiech i na przykład mnie faktycznie kojarzą się z cyrkiem. Ja byłem dzieciakiem w momencie, kiedy w pewnym sensie to było wydarzenie, kiedy do mojego niewielkiego miasteczka przyjeżdżał cyrk i, i wtedy um, trochę inaczej patrzyło się na te w ogóle na cyrk jako taki. Dzisiaj wiemy, że, że, że większość ludzi negatywnie podchodzi do tego, nie zgadza się z tym, że zwierzęta są tam traktowane w taki sposób, jaki, jaki są. I okej, każdy ma prawo uważać jak chce, ale akurat tutaj nie brałbym tego pod uwagę, tak? Nie wchodziłbym aż tak głęboko w te tematy. Jeśli mówimy o grze, która po prostu dotyka tematu cyrkowego, ale no, trzeba od razu zaznaczyć, że żadne zwierzę nie ucierpiało, kiedy był, była produkowana gra Ale cyrk na pewno. A faktycznie osobom, które w cyrku kiedyś były, graficznie przywodzi to na pamięć takie ciekawe wspomnienia, bo ja tam osobiście w cyrku byłem parę razy i oczywiście kiedy byłem mały i zawsze mówię, to było dla mnie jakieś takie wydarzenie. W tamtych czasach to pierwszy raz mogłem zobaczyć różne zwierzęta, nie tylko o nich słyszeć. Ale okej, nie o tym. Także naprawdę jest to bardzo ciekawa gra, którą warto kupić swoim dzieciom. Tak bym to powiedział. Ale na początku wspomniałem, że i dorośli mogą się w tą grę pobawić. Oczywiście to nie jest gra, która będzie lądowała na stole bardzo często, czy tam właściwie każdego dnia. No nie okłamujmy się, nie. Bardziej kiedy zagramy w tą grę w gronie osób do, dorosłych, to będzie to taka trochę, ja bym powiedział, imprezówka. O. Można w nią zagrać po prostu dla zabawy. Ona wtedy nabiera trochę innego, jakby to dobrze określić, trochę inaczej podchodzimy do tej gry, kiedy gramy w gronie dorosłych. No bo tutaj wiadomo, że raczej nikt z dorosłych ludzi nie będzie miał problemu, żeby przenieść w palcach, tak, w ręce tamtych kilka klocków. Nie będzie miał problemu, kiedy tych klocków będzie cztery, pięć, ok. Ale kiedy będzie osiem i dziewięć, to uwierzcie mi, to już wcale nie jest takie łatwe. A grając w gronie dorosłych osób, właśnie tak często w tą grę się gra. Znaczy, dochodzi tutaj pewna rywalizacja, takie, wiecie, udowodnienie, kto da radę, a kto nie. I to ma też swój urok. Oczywiście mówimy rywalizacja w takim trochę ironicznym podejściu, tak, z uśmiechem na twarzy, bo tutaj nie ma jakiegoś takiego, wiecie, wbijania sobie szpilek, ale czasem jest takie, oj, chciałeś ułożyć, a mnie się akurat wieża przewróciła, no ależ mi przykro z tego powodu. I wiecie, takie delikatne wbijanie sobie takich szpileczek albo dawanie takich pstryczków i to jest naprawdę <laughs> fajne i można się przy tym dobrze, dobrze pobawić. A, a naprawdę, kiedy te wieże są już zbudowane w taki sposób, gdzie, że, że już jest siedem, osiem, a czasem i dziewięć, bo już miałem i takie gry, no to naprawdę nie jest to już takie łatwe, aby taką wieżę przenieść. To już, wiecie, kiedy ktoś po to sięga, to wszyscy inni współgracze kibicują. No nie, nie, nie da rady. No dajesz, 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 wywrócisz, wywrócisz, skucha, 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 skucha. I wiecie, naprawdę od razu zamienia się to w taką typowo imprezową grę. Jest jeszcze jeden element, czy jeszcze jedna sytuacja, w której ta gra może fajnie działać, ale może tutaj zakończmy, jeśli słuchają to też wasze dzieciaki. Kochani, na pewno dobrze się będziecie w grę bawić, więc możecie rodzicom pokazać tą grę, albo rodzice pomyślcie o tym. I dziękuję dzieciom. Bo teraz jeszcze jeden temat. Wiecie, ta gra naprawdę nieźle się sprawdza wtedy, kiedy do tej gry, wiecie, jakiś tam drink, dwa, trzy piwka, trochę się rozluźnimy i właśnie wchodzi taki temat, pojawia się takie podejście już nie, że, że ja, ja nie będę w taką grę grał dla dzieci, tylko okej, no to spróbujmy. I wiecie, po dwóch drinkach albo trzech piwach to czasem i przeniesienie tych czterech klocków staje się problemem, a uwierzcie mi, śmiechu jest naprawdę sporo. I żeby nie było, ja tutaj nie namawiam do picia alkoholu, tak, przy grach planszowych, bo to chyba nie o to chodzi, a już na pewno nie namawiam do tego, żeby się upić, bo to już w ogóle mija się z celem. Ale wiecie, dwa, trzy piwka i naprawdę bardzo przyjemnie się w tą grę gra. Oczywiście tak, nie, nie przekraczajmy pewnego, pewnego poziomu, ale naprawdę można się fajnie przy tej grze pobawić. Gra jest bardzo ładnie wykonana, jest ciekawa mechanicznie, zatem no, czemu nie spróbować, kiedy będzie taka okazja? Tak jak wspomniałem, ta gra pewnie nie będzie często lądowała na stole i myślę, że mało który gracz planszówkowy kupi tą grę. W sensie takim dla siebie, tak? Kiedy, kiedy ma już kilka gier, to raczej no, nikt po tą grę nie sięgnie. Jeśli chodzi o cenę, to ja tą grę znalazłem od sześćdziesięciu złotych. Można ją kupić. Myślę, że jeśli chodzi o grę dla dzieci, to jest niezła cena. Gry dla dzieci przeważnie zaczynają się od powiedzmy trzydziestu czterdziestu złotych w górę. No tutaj okej, może nie ma bardzo dużo elementów, ale jest to na pewno gra nietuzinkowa, tak? I tematyka jest, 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 jest ciekawa i, i mechanika jest ciekawa. Zatem myślę, że to nie jest wygórowana cena. GRANNA ma zawsze dobre ceny na, na, na gry. Może jedynie, co bym mógł się przyczepić, tak, tak troszeczkę uciekając od tego tematu, to to, że to pudełko jest takie, wiecie, standardowe pudełko, taki standardowy format kwadratu, duże pudełko, natomiast w środku tam jest dużo powietrza, no bo tak jak wspomniałem, tak naprawdę dziewięć klocków, trzy areny w formie okrągłego kartonika, no i, i talia kart. Oczywiście to są takie fajne, duże karty, takie typu mm, dixitowskich kart.
ten format, więc takie duże, ale spokojnie zmieściłoby się to w o połowę mniejszym pudełku niż jest. No ale rozumiem, że chodzi też o to, żeby gdzieś ładnie to sobie na, na, na szafce postawić, czy na, pół, na półce. Ale mówię, jeśli ktoś zastanawia się nad grą dla dzieci, to naprawdę polecam sprawdzić Ale cyrk. Myślę, że nawet nie trzeba sprawdzać. Można spokojnie w ciemno kupić. Dzieciaki, myślę, że te właśnie bliżej tego wieku minimalnego, czyli tam od sześciu do dziewięciu, dziesięciu lat, będą się bardzo fajnie przy tej grze bawić. Później może być różnie, może gra się znu- znudzić. Tak jak wspomniałem, gracze, osoby dorosłe, no raczej nikt nie wyda tyle pieniędzy na grę, znaczy tyle, to nie jest dużo, tak, ale no biorąc pod uwagę, że masz wydać sześćdziesiąt złotych na taką grę, to no, dołożysz trzydzieści i kupisz no, bardziej skomplikowaną, troszkę trudniejszą, trochę bardziej strategiczną grę. Co nie zmienia faktu, że kiedy będziecie mieli możliwość zagrać w Ale cyrk, to ja naprawdę polecam sprawdzić tą grę. Rozgrywka jest bardzo krótka, więc nie jest to jakieś czasochłonne. A wiecie, kiedy ktoś siedzi w tym hobby, to nie chodzi tylko o to, żeby um, polecać same ciężkie tytuły. No bo kiedy przyjdzie do was jakiś kolega i mówi, wiesz co, ty to tam w te gry grasz, poleć mi coś, chcę swojemu dziecku kupić. No, młody ma tam osiem lat. No to co, no nie polecimy mu Gloomhavena, Frosthavena, Nemesisa, czy tam jeszcze inne y, y, Descenty, czy Terraformację Marsa. No nie okłamujmy się, tak? Warto też wiedzieć, co na rynku jest do zaoferowania dla dzieci. Właśnie po to, żeby, żeby doradzić komuś, kto może zastanawia się nad właśnie zakupem gry planszowej, a jest to chyba świetne i chyba każdy fan planszówek będzie się cieszył, kiedy ktoś postanowi kupić grę planszową swojemu dziecku. Rewelacja, jeśli się zapyta, naprawdę można Ale cyrk polecić, bo jest to bardzo fajna gra. I okej, możecie nie wierzyć nam, jakieś tam radio, planszówki, wiecie, no, my jesteśmy malutkim kanałem, ale tą grę poleca i chwali Tom Vasel. Słuchajcie, no, The Dice Tower naprawdę chwaliło tą grę. Tam Tom nawet wspomina o tym, że jego dzieciaki się świetnie przy tej grze bawiły. Także jeśli nie wierzycie nam, no to zaufajcie specjaliście. Jeśli ktoś nie wie, Tom Vasel to jest jeden z największych recenzentów tak, gier planszowych na świecie. Jego kanał The Dice Tower jest jednym chyba z no może nie najstarszych, ale, ale już bardzo długo na rynku i ma pewną renomę i on też tą grę poleca. Także zobaczcie, nie każda gra musi być jakaś mega skomplikowana, bo jest to prosta gra, ale naprawdę świetnie można się przy niej pobawić. Dlatego zachęcam Was do zwrócenia uwagi właśnie na grę Ale cyrk. Zresztą odsyłam Was na stronę Granny. Tam będziecie mieli też bardzo fajny opis tej gry. Można sobie pobrać instrukcję obsługi, zobaczyć, jak to wygląda. No a też na Board Game Geek Jest jak, jak to z każdą grą właściwie, która chyba wyszła na świecie, jest tam też y, strona, y, czy od, odno, odnośnik, kiedy sobie wyszukacie tą grę i jest tam chociażby właśnie y, film, ta recenzja y, Toma Vasela. Także warto sprawdzić, warto zweryfikować, y, czy ta gra będzie wam się podobała, a może właśnie po prostu kupić ją na prezent komuś, kto ma dzieci i w taki sposób już krzewić nasze hobby, czyli takie pokazywać, że planszówki są po prostu fajne. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie dzisiejszego odcinku. Bardzo serdecznie też zapraszam Was na kolejne odcinki. Jak wiecie, w Radiu Planszówki, w naszych podcastach staramy się, aby co poniedziałek pojawił się nowy odcinek. No i są to odcinki czasem takie jak ten, gdzie prezentujemy jakąś grę. Czasem są to odcinki około planszówkowe, mówiące o pewnych rzeczach, często takich podstawowych dla osób, które dopiero wchodzą w świat gier planszowych, a czasem są tematy geekowskie już dla takich osób, które no już trochę, trochę w planszówkach się, siedzą i takie odcinki się tutaj pojawiają. Czyli dla każdego coś ciekawego. Bardzo serdecznie Was zapraszam na kolejny odcinek i bardzo dziękuję, że wysłuchaliście tego. Pozdrawiamy Was bardzo, bardzo serdecznie i do usłyszenia.